Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie, tak samo i wy, jeśli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem zbierają ją i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Tydzień temu Jezus sam o sobie mówi: ja jestem dobrym pasterzem. Zakrawa to prawie o bezczelność, o bluźnierstwo. Dzisiaj idzie dalej za ciosem. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym. To skupianie uwagi na sobie, to podkreślanie, słuchajcie, nie błądźcie, nie szukajcie po omacku, macie tutaj rozwiązanie, tutaj macie bank, z którego można korzystać bez procentu. Ja jestem. To jest bardzo ciekawe sformułowanie, bo to jest coś więcej niż sformułowanie. To jest imię, jakim Bóg przedstawił się człowiekowi. Proszę odnaleźć sobie tą historię, jak Bóg przedstawia się Mojżeszowi. Ja jestem, jestem przy tobie, człowieku. I wtedy ty, kiedy jesteś przy mnie, wtedy ty jesteś prawdziwy, jesteś fajny, jesteś szczęśliwy, twoje życie ma sens, ma harmonię. Ja jestem dobry pasterz. Ja jestem prawdziwy krzew winny. Tak mówi o sobie Bóg. A kim jestem ja, człowiek? Kim jestem, kiedy jestem przy Bogu? I jaki jestem, kiedy jestem daleko od Niego? Przyznam się do czegoś. Robiąc te programy, nie mam pojęcia, kto je ogląda. Kto w tym znaczeniu, czy to jest człowiek wiary, który już zderzył się z Panem Bogiem i któremu Pan Bóg powywracał życie, czy też człowiek, który mieni siebie ateistą, nie zna Pana Boga lub wydaje mu się, że go zna. Nie mam pojęcia, kto jest teraz po drugiej stronie, kto to ogląda, kto to próbuje słuchać, jakie macie myśli. Mam takie wrażenie, że większość z nas sobie takich pytań nie zadaje. Kim ja jestem?
Kim jestem przy Bogu? Kim jestem bez Boga? Mam wrażenie, patrząc na to, wśród jakich ludzi żyję, z którymi żyję, że większość z nas, nie wiem, czy tak było kiedyś, ale obecnie absolutnie nie w ten sposób wartościuje swoje życie, kategoryzuje je. Liczy się to, co jest fajne tu i teraz. Liczy się moja prawda, żeby mnie było dobrze, a to, kim jestem, co z tego, kim jestem dzisiaj, będzie miało jakieś tam reperkusje w przyszłości. Czy my w ogóle myślimy w ten sposób? Czy moje życie jest prawdziwe? Czy moje życie jest dobre? Do czego mi jest potrzebny Pan Bóg? W niedzielę, żeby, przepraszam, odstać swoje, zrobić religijny obowiązek? Czy też Pan Bóg jest mi potrzebny na co dzień, żeby się nie schamić, żeby życie wieczne nie stracić? Pardon, że tak mówię od strony negatywnej, ale zastanawiamy sobie, zadajemy sobie te pytania. Kim jestem? Jaki jestem? Po co żyję? Dokąd zmierzam? Dobre, stare, filozoficzne pytania. Jak to jest dzisiaj, w XXI wieku? A może liczy się to, co jest fajne, żeby było fajnie, żeby było śmiechowo, żeby było super cool. A czy dobrze? A kto się nad tym zastanawia, czy to jest dobre? Liczy się to, żeby było fajne, prawda? Ta Ewangelia rozpoczyna się w bardzo kapitalny sposób. Ja jestem krzewem winnym, mówi Jezus. Czym jest winne grono, to chyba każdy z nas wie. Potem jest kapitalne porównanie. Ojciec mój jest gospodarzem, jest tym, który dba o to winne grono. Jest tym, który je uprawia. A kim jestem ja, człowiek? Jestem latoroślą. Młode pokolenie może mieć kłopot ze zrozumieniem tego słowa. Co to jest latorośl? Latorośl to jest gałązka, która na winnym krzewie wyrosła tego roku. Latoś, mówili starsi. Tu pojawia się latorośl. To jest gałązka z zeszłego roku, a tu się pojawia latorośl. Tu zaczyna coś rosnąć. Rosnąć dlatego, że ma z czego wyrosnąć. Tylko że z tej gałązki już za dużo nie urośnie. Dlatego, że ją urwałem? Też, ale dlatego, że ta gałązka jest po prostu kiepska. Z tej gałązki nie będzie już owocu. Czy my tak myślimy o swoim życiu? Czy moje życie przynosi owoce? Ma jakieś dobre skutki? My tak myślimy? Czy też po prostu żyjemy sobie z dnia na dzień, żeby było fajnie? A czy dobrze? Cenię w Jezusie to, że nie pozwala mi spać spokojnie, że często przez Jezusa mam wyrzuty sumienia, że On mnie zmusza do tego, żeby zastanowić się, chłopie, czy ty czasem nie żyjesz zbyt płytko? Co z tego, że żyjemy w świecie naskórkowym, płytkim, ale jaki ty jesteś w tym świecie? Wypływasz na głębie? Jan Paweł II, nie? Wypłyń na głębie. To też się wzięło od Jezusa.
Nie zawsze zadawałem sobie pytania, czy moje życie ma sens. To trzeba było spotkać kogoś, kto cię na to poprowadzi, na to zwróci uwagę i zmusi do zadawania sobie samemu potem już pytań. Musicie od siebie wymagać, nawet gdyby inni od was nie wymagali. Ja się cieszę, że Jezus nie pozwala mi spać spokojnie i wyzwala we mnie wyrzuty sumienia. I dzisiaj dziękuję Bogu też za człowieka, za jednego z wielu ludzi, którzy pokazali mi, jak Pan Bóg rypie mi po sumieniu. I dzięki tym ludziom, którzy poprowadzili mnie przed Pana Boga, dzisiaj próbuję kategoryzować swoje życie właśnie tak. Czy moje życie jest dobre? I jedynym wariantem, który przykładam do swojego życia, jest Jezus Chrystus. Bo co to znaczy, że moje życie jest dobre? Że mam konto? Że mam brykę? Że jestem jako tako ubrany? Czy od tego zależy to, czy życie jest dobre? Czy też właśnie, ja kategoryzuję swoje życie według tego, komu wierzę. Jezu, co Ty myślisz o mnie? Za chwilkę usłyszycie tą Ewangelię przeczytaną jeszcze raz, ale zupełnie inaczej. Tak mnie nauczył czytać jeden z tych moich przewodników duchowych, mój spowiednik, ksiądz Aleksander, kiedyś w Poznaniu. Spowiadałem się długo u niego i on mi otworzył oczy, jak można słuchać Pana Boga jeszcze inaczej, jeszcze bardziej. Po to? Po co? Nie. Żeby wywołać w sobie wyrzuty sumienia i żeby coś z tym zrobić. Posłuchajmy tego jeszcze raz. Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdego człowieka, który nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdego, który przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosił owoc obfitszy. Ty już jesteś czysty dzięki słowu, które do ciebie powiedziałem. Trwaj we mnie, a ja w tobie będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w innym krzewie, tak samo i ty, jeżeli we mnie trwać nie będziesz. Ja jestem krzewem winnym, ty latoroślą. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możesz uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony i uschnie. Potem zbiera się go i wrzuca w ogień i płonie. Jeśli we mnie trwać będziesz, a słowa moje w tobie, to proś o cokolwiek chcesz, a to ci się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiesz i staniesz się moim uczniem. Brzmi inaczej, prawda? Brzmi mocniej, dosadniej. Tylko co z tym słowem Boga zrobię? Bóg przychodzi do mnie i mówi, ja jestem. Przedstawia się mnie. A jaki jestem ja, człowiek?
OK24 TV. Wszędzie, gdzie jesteś. Zawsze, kiedy chcesz.